Kiedy mówię o tym, że warunkiem dobrej miłości i tego, żebyś była naprawdę w karmiącym związku i tego, żeby cię facet nosił na rękach i żeby był wobec ciebie lojalny i żeby cię szanował i żebyś była jego boginią, jest bardzo prosta rzecz. To ty musisz najpierw wybrać siebie. To ty najpierw siebie musisz potraktować jak boginię. To ty najpierw dla siebie musisz być najważniejsza. I często jest tak, że wam to się skleja z jakimś egoizmem, z jakąś samolubnością, natomiast to w ogóle nie o to chodzi. Wybrać siebie to znaczy wreszcie, po latach nieuznawania, uznać swoje potrzeby i emocje. Dziewczyny, naprawdę w naszych domach, nawet tych dobrych domach, raczej nasze emocje nie były uznawane. Kiedy płakałyśmy, to było, że przesadzamy. Kiedy um, się złościłyśmy, to było, że robimy niepotrzebną aferę. Kiedy się śmiałyśmy, to miałyśmy się nie cieszyć, bo zaraz coś się schrzani, albo w ogóle po co taka głupia radość. Nawet jeżeli nas pocieszano i mówiono, dobrze, już kochanie, już nie płacz, nic takiego się nie stało. I to było w dobrej wierze, to to nie uczyło nas kontaktu z naszymi emocjami. Bo ktoś lepiej wiedział, czy jest nam zimno, czy jesteśmy głodne, czy coś się stało, nie dramatyzuj, czy coś jest dramatem. I my naprawdę, dziewczyny, teraz wykształcone, świadome, zarabiające pieniądze, matki, czasami babcie, tak naprawdę nie mamy kontaktu ze sobą, nie rozumiemy siebie. A wybrać siebie to jest zwrócić oczy do wewnątrz, otworzyć na siebie serce, zapytać się siebie czułym, pełnym życzliwości głosem: hej, czego ci teraz potrzeba? Czego teraz chcesz? A może chcesz coś komuś powiedzieć? A może czegoś bardzo potrzebujesz? Zadbaj o siebie. I to jest bardzo proste, a zarazem cholernie trudne, bo my od kiedy wychodzimy z domu, ale nawet już w domach naszych rodzinnych, zawsze jesteśmy uczone do tego, żeby myśleć o innych. Najpierw o rodzeństwie, o rodzicach, potem o dzieciach, o mężu. I naprawdę my same siebie zazwyczaj stawiamy na końcu kolejki. To pięknie widać w przygotowaniach do świąt. Prezenty, potrawy, sprzątanie, wszystko dla innych, dla innych, dla innych, dla innych. A potem siadasz w fotelu i czujesz się totalnie wyczerpana. Więc wybrać siebie to znaczy wreszcie siebie uznać, wreszcie siebie przestać krytykować, wreszcie sobie przestać dowalać, uznać siebie ze swoimi wadami, z zaletami, tak jak uznajesz swoje dzieci.
Przecież je kochamy bez względu na to, jakie są. Czasami naprawdę schrzanią coś po całości, a my i tak je kochamy. I dokładnie o to chodzi, żebyś ty tak samo pokochała siebie. Żebyś przestała się ciągle porównywać. Żebyś przestała ciągle się za coś karać. Żebyś przestała sobie mówić, że coś nie dasz rady albo że coś jest nie dla ciebie. To jest to wybranie siebie. Kiedy wreszcie z miłością uznajesz tą osobę tutaj. I to nie jest egoizm, to jest po prostu miłość. I tego uczę Cię w moich kursach. Szczęśliwa w miłości to jest otwarcie się na siebie i na mężczyznę. Dziewczynka Słońca, kurs, w którym wracasz do dzieciństwa, ale ostatni raz tylko po to, żeby zagoić wszystkie rany. I Ukochana, Wybrana, Jedyna to kurs, w którym totalnie wybierasz siebie. Kochane, tylko do szóstego stycznia promocja. Od szóstego stycznia w związku z nową formą opodatkowania wszystkie ceny w moim butiku idą do góry. Dlatego skorzystaj z tej promocji, zapraszam Ciebie serdecznie. Jeżeli chcesz siebie wybrać, a potrzebujesz narzędzi, to tam znajdziesz dokładnie te narzędzia, które Ci w tym pomogą. Trzymam za Ciebie kciuki. Naprawdę, dziewczyny, wybierajmy siebie, a zobaczycie, jak pięknie będziecie wybierane przez świat. Zawodowo, w miłości, towarzysko, wszędzie. Naprawdę.